Z mojej obserwacji wynika, że dzieci dużo czasu spędzają, korzystając z urządzeń elektronicznych.
Wszystko, co związane z grami.
Instagram, Facebook, TikTok.
Dorośli często oglądają przed telewizorem jakieś mecze piłki nożnej.
Wakacje z mamą i z tatą.
Czas z babcią i z dziadkiem.
Jak nauczyłam syna jeździć rowerem.
Wspólne śpiewanie z akordeonem z mamą.
Kiedy powiedziałem mojej rodzinie, że będę ojcem.
<laughs> Myślę, że
Ojejku.
No nie wiem jeszcze.
Prawdziwe szczęście trudno jest znaleźć w smartfonie. Zamiast scrollować historie innych, twórzmy z bliskimi własne. Zapraszam Was serdecznie na wyjątkowe wydarzenia pełne zabawy. Czekają na Was gry terenowe, warsztaty artystyczne i wiele innych aktywności, które zaangażują całą Waszą rodzinę. Razem stwórzmy piękne nowe wspomnienia. Będę też tam ja, dlatego gorąco zapraszam i polecam. Tomek Szczepanik, Pectus.